Witajcie, tutaj Ryuzaki i chciałbym z wami omówić moba zwanego golemem. Tak, więc zaczynamy. Golema buduje się bardzo łatwo, potrzebne nam są 4 bloki żelaza i jedna dynia. O, i proszę, nasz golem zbudowany. Golem został wprowadzony do tej wersji, żeby bronić wiosek z NPC-kami przed źle nastawionymi mobami. Typu zombie, szkielet i pająk. Bo do kliperów nic nie ma. Postawimy sobie do takiego zombiaka. O, proszę. Piszą mi na Skype'ie, przepraszam za to. Tak. Jak widzicie, golem podrzuca swoje ofiary na 4 kratki w górę, żeby jak ofiara spada, żeby zadać jej dodatkowe obrażenia. Golem nie umie pływać, czyli jak się go wrzuci do wody, jak tutaj zresztą jest, on już stąd nie wyjdzie. Niestety. Przepraszam was za to, że mi tak pisze na Skype'ie. Teraz im się nagle zachciało. Golema trzeba walnąć 14 razy, że... <laughs> Plącze mi się język, bardzo was za to przepraszam. Golema trzeba walnąć 14 razy z diamentowego miecza, żeby go zabić. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Przepraszam. Chwilkę. Dobrze. Z golema wypada kilka sztabek żelaza i róże. Akurat tam bardzo mało wypadło. Niestety. Tak. Więc przejdźmy do nocy i pokażę wam, jak broni wiosek. Widzimy się za chwilkę. I witajcie znowu. Tak, już jest golem, jak widzicie, NPC-ki szybko się chowają do domku. Niestety tamten gdzieś został. O, już biegł. Golem specjalnie po niego poszedł, żeby mu powiedzieć. Tak więc damy tutaj kilka zombiaków. 4 w zupełności wystarczy. Jak możecie zobaczyć, próbują się dobijać do drzwi. Lecz golem oczywiście im na to nie pozwoli.
Tak. No i jeszcze z nim rozprawił. Golem też, kiedy znajdzie róże, daje je osadnikom i sadzi je w wioskach. Niestety nie sfilmowałem tego, a pewnie trudno to sfilmować. Ale pewnie jest wiele filmików na YouTubie, gdzie to widać. No i to by było na tyle, o czym chciałem z wami porozmawiać, o tym... O, wylazł. A nie, a nie, nie, nie. O tym wspaniałym mobie zwanym golemem. Golemie. Golem. O kurde. Dobrze, więc komentujcie, <laughs> subskrybujcie. Cześć!